I lada moment rozpoczynamy przedostatnią walkę dzisiejszego wieczoru. Kategoria wagowa do osiemdziesięciu ośmiu kilogramów. Kacper Sochacki reprezentujący UniQ Fight Club kontra Mateusz Szklarz reprezentujący Inżbud Octagon Żory i M M A Ruthless Fight Company. I rozpoczynamy ósmy pojedynek dzisiejszego wieczora.
Na razie spokojnie w stójce. Obaj widać z dużym respektem do siebie. Dobry low kick w wykonaniu Szklarza.
No zaznaczają, zaznaczają na pewno początek walki. Każdy chce y, zaznaczyć y, swoją przewagę na początku tego pojedynku.
Mateusz Szklarz ma tu całe trybuny za sobą.
Lewe, prawe w wykonaniu Kacpra. Niskie kopnięcia na łydkę. Ale zablokowane, obydwoje się na razie badają, z respektem podchodzą do swoich umiejętności.
Kacper Sochacki próbował kopnąć low kick, noga została przechwycona, ale dobrze teraz złapał chwyt zapaśniczy i nie dał się. Chociaż teraz Mateusz idzie po nogi. Będzie próbował obalenia i udało mu się. Mateusz Szklarz z góry.
Udało się tak. Mateusz Szklarz z góry ląduje na plecach. Kacper Sochacki. No i będzie próbował na pewno wstawać e, do góry. Zobaczymy, jak Mateuszowi przyjdzie skontrolowanie swojego rywala. Przechodzi Mateusz Szklarz nam tutaj do dosiadu. A więc w tarapatach bardzo mocnych Kacper Sochacki zaraz może być.
Tak, tu może się skończyć albo ground and pound, albo jakimś duszeniem kończącym. Teraz tutaj mamy właśnie w pozycji bocznej Kacpra, ale dobrze wstaje i powraca do tej walki.
Dobrze wstaje z góry. I teraz on sprowadza, dokładnie, on sprowadza swojego przeciwnika do parteru i to teraz on jest z góry.
I mamy teraz Kacper z góry.
Zobaczymy, jak teraz pójdzie Kacprowi ustabilizowanie swojego rywala, a Mateusz co zrobi z pleców.
Tak jest, zobaczymy, co zrobi z pleców. Na razie odciągał głowę swojego oponenta, odpychał ją. Przejście do pozycji bocznej przez Kacpra, bardzo ładne.
Połowa pierwszej rundy już za nami.
A naprawdę dużo się wydarzyło.
Próbuje Mateusz cały czas wstawać do góry, ale póki co Kacper dobrze kontroluje swojego rywala, nie pozwala mu wstać do stójki. Oj, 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 teraz się podnosi do góry i zostawia Kacper nogę. Niebezpiecznie idzie to Mateusz po dźwignię kończącą próbę skrętówki, ale nieudana.
Tak, wielkie szczęście zawodnika.
Tak, nie, był, był to błąd Kacpra, wstał e, do góry, zostawiając nogę swojemu rywalowi i teraz widzimy, Mateusz znów szuka nogi, ale po raz kolejny mu się nie udaje i teraz go Kacper Sochacki częstuje takim latającym kolanem, gdy wstaje do góry. Mamy troszkę teraz e, klinczu. Klei się Kacper Sochacki do nóg Mateusza Szklarza, pracuje nad tym sprowadzeniem. Wydaje mi się, że lada chwila to nastąpi i tak właśnie się stało. Widzieliśmy klamrę zapiętą z tyłu za nogami Mateusza Szklarza i walka przenosi się nam do parteru. Mamy ostatnią minutę pierwszej rundy.
Jakbyś, Tomasz, na razie tutaj punktował swoim fachowym okiem?
No, runda pierwsza jest rundą wyrównaną. Eee... Bardziej skupiam się na oglądaniu teraz tej walki i komentowaniu. Ciężko mi jest, nie chcę tutaj popełnić gafy i dać tą rundę na jedną bądź drugiej osoby.
Kacper Sochacki ustabilizował tę pozycję z góry, uderza teraz barkiem.
Dobrze pracuje głową, wbija głowę przy swojego rywala e, w siatkę.
To jest bardzo niewygodne.
Dokładnie, jest to bardzo niewygodne.
I zabiera dużo tlenu.
Tak, i ostatnie dziesięć sekund tej pierwszej odsłony.
Próba takiego wskoczenia do dosiadu.
Ale znów zostawia, Kacper musi uważać, bo po raz kolejny zostawia nogę. Mateusz nie do końca pod, umie wykorzystać e, te, te błędy Kacpra.
Błędy.
No ale na pewno, na, na, na pewno musi zwrócić na to w przyszłości uwagę Kacper Sochacki. Pierwsza runda za nami. Zmęczeni obydwoje. Dużo tutaj mieliśmy walki w klinczu, dużo zapasów, dużo e, właśnie walki w parterze, próby ustabilizowania przeciwnika, wstawania do góry. Dajmy teraz zawodnikom minutkę na odpoczynek, na złapanie oddechu.
Najlepsze fragmenty.
Zobaczmy najlepsze fragmenty tej pierwszej rundy.
Narożniki już wychodzą z oktagonu, zaraz rozpocznie się runda numer dwa. I sam jestem ciekaw, jak ten pojedynek dalej będzie przebiegał. Dziś miałem wielkie szczęście, że Tomasz tutaj na stanowisku komentatorskim, spec od M M A. Milej się ogląda, słuchając kogoś, kto na tym sporcie zjadł zęby.
Dziękuję, Sebastianie. Ty chyba masz do mnie jakąś prośbę dzisiaj po gali.
<laughs> Podwieź mnie do domu.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
I ruszamy, druga runda. Ucieka teraz nogą ładnie Kacper Sochacki przed próbą tego niskiego kopnięcia Mateusza. Pokazuje, że jest czujny, że jest w walce. No i tak na początku pierwszej rundy, tak, tak na początku tej drugiej badają się. Zaprasza Kacper Sochacki Mateusza do siebie, do walki. Chce go wciągnąć w swoją grę. Teraz ładnie trafił e, uderzeniami. Ten lewy, prawy dochodzi, mam wrażenie, do głowy Mateusza. Obydwoje już zmęczeni i szukają, szukają miejsca, szukają, szukają miejsca na włożenie ciosu, być może na sprowadzenie. Badają się, tak jak mówiłem w pierwszej rundzie, podchodzą z dużym respektem do swoich umiejętności obydwoje zawodnicy.
Tak, widać, że tutaj szacunek jest z obu stron. Żaden z nich nie chce popełnić jakiegoś głupiego błędu, żeby po prostu ten pojedynek nie przegrać. No właśnie mamy dłuższy fragment walki w stójce. Kacper Sochacki uśmiecha się, pokazuje język, jakby chciał podpuścić tutaj Mateusza Szklarza, żeby rzucił jakiś atak na żywioł, a on wykorzystał jakiś jego błąd. Bardzo ładny atak w wykonaniu Kacpra Sochackiego. Fałszywy low kick i dwa ciosy na twarz. Mamy już tutaj rozcięcie na twarzy Mateusza Szklarza.
Trafił, te, trafił teraz Kacper. Ucieka ładnie nogami e, przed próbami niskich kopnięć e, Mateusza Szklarza. Czujny Kacper.
Czujny Kacper i celny w tych swoich atakach.
Teraz ładna e, próba backfista, ale nie daje się zaskoczyć Kacper Sochacki.
Tutaj też słyszymy kibiców z Warszawy. Kacper Sochacki jednak tutaj stolica też przyjechała i kibicuje swojego przyjaciela.
Ta runda bardziej spokojniejsza, wyrachowana. Dobry middle.
Ale zblokowany. Badają się, badają, szukają e, miejsca. Teraz wchodzi serią Kacper Sochacki, ale nie do końca celnie.
Mamy obalenie.
Ale ruszył, ponowił atak po obalenie i obala Mateusza Szklarza. Mateusz Szklarz ląduje na plecach w pozycji półgardy. Minuta trzydzieści do zakończenia drugiej rundy. Zobaczymy, co Kacper Sochacki minutę trzydzieści wymyśli tutaj z góry.
Zobaczymy, co wymyśli z góry, ale na pewno mocno tym sobie zapunktował obaleniem. Jeśli dotrwa tak do końca tej rundy, to ona może iść na jego korzyść.
Przechodzi tutaj do dosiadu Sochacki. No i tak jak w pierwszej rundzie on był w tarapatach w dosiadzie, to teraz Mateusz Szklarz jest e, lada moment może być w wielkich tarapatach. Ładnie teraz rozbija barkiem Kacper Sochacki swojego rywala o matę. Wpycha tą głowę. Proszę zwrócić uwagę na e, pracę głową e, Kacpra Sochackiego. Bardzo ładnie wpycha głowę swojego rywala w matę. No i mamy ten dosiad, ale za wiele nam się tutaj póki co z tego dosiadu nie dzieje. Kacper, wydaje mi się, że mógłby pozycję podnieść do góry i zasypać uderzeniami swojego rywala, ale nie robi tego. Wydaje mi się też e, przez zmęczenie. No i mamy ostatnie dziesięć sekund tej drugiej rundy.
I teraz zajęcie, ach, myślałem, że będzie zajęcie pleców, jednak tutaj w dobrym momencie Mateusz Szklarz znowu położył się na plecach. Ale mocne ciosy spadają teraz na głowę Mateusza Szklarza.
Ale nie zdążył. Za późno Kacper ruszył do ataku z tego dosiadu. Brakło, wydaje mi się, kilku sekund. Szkoda, że nie ruszył wcześniej, bo miał swojego e, przeciwnika blisko skończenia. No i mamy teraz minutę na wskazówki od swoich narożników, złapanie oddechu i ruszamy z trzecią, ostatnią odsłoną tego pojedynku.
Zaraz będziemy mieć powtórki, które pokażą nam najlepsze akcje drugiej rundy. Tutaj Kacper Sochacki zdecydowanie tą końcówką zaznaczył sobie na kartach sędziowskich drugą rundę. Nie wiadomo, komu sędziowie przypisali pierwszą rundę. Także trzecia będzie decydująca i obaj fighterzy muszą tutaj być mocno skupieni i z wielkim skupieniem swojego narożnika. Jeszcze delikatne wytarcie w narożnikach wody, żeby zawodnicy nie mieli ślisko. Wydaje mi się, że Kacper Sochacki zachował więcej e, kondycji w tej walce.
No zobaczymy, zobaczymy. Yy, ostatnia runda przed nami, ostatnie pięć minut tego pojedynku. O ile pierwsza runda wydaje mi się wyrównana, druga zapisałbym na konto Kacpra Sochackiego. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać yy, osła, ostatnia, trzecia runda. Lewy prosty w wykonaniu Sochackiego dochodzi do głowy swojego rywala. Ude- kopnięcie w łydkę.
Kacper właśnie tak czułem, że będzie polował właśnie na ten prawy cios.
Okopuje nogę, łydkę swojego rywala Kacper Sochacki. Eee, na kopnięcia swojego rywala czujny, ale teraz e, Mateusz Szklarz poszedł po sprowadzenie. E, broni Kacper pod siatką. Idzie Mateusz Szklarz po te sprowadzenie. Zapięta klamra, wydaje mi się, na udach swojego rywala, ale broni, broni, broni dobrze Kacper i broni, e, broni próbę tego obalenia. Walka nam się przenosi w clinch. Tutaj Kacper próbuje jeszcze wychwycić swoją nogę, nogę rywala i go obalić, ale nie udaje mu się to dobrze. Mateusz Szklarz czujny broni i wpycha Kacpra Sochackiego w siatkę.
Zmęczeni, zmęczeni. Obydwoje jest bardzo zmęczeni. Dużo siły ich kosztuje ten pojedynek. Ostatnie dwie i pół minuty tego pojedynku.
Tak, już połowa ostatniej rundy za nimi. Widzimy tutaj Bartosza Fabińskiego, który podpowiada Kacprowi Sochackiemu, jak ma zachować, tak, jak ma zachować się e, w tym klinczu pod siatką.
I Dawida Mańkowskiego.
Jest wychwycona głowa, nie daje się obalić, kontroluje, pomimo tego, że jest oparty na siatce. Odwraca teraz, jednak nie. Mamy tutaj chwyt za jedną nogę, ale Mateusz Szklarz jest e, bardzo zmęczony i ciężko będzie mu tutaj sprowadzić Kacpra Sochackiego do parteru. Przepraszamy tutaj za problemy z łącznością. Po walce będą powtórki łącznie z dwóch rund, drugiej i trzeciej. Także będziecie Państwo, którzy oglądają transmisję pay-per-view, mogli sobie zobaczyć, co się działo w drugiej i trzeciej rundzie. Po całej gali będziecie mieli również dostęp do całego zapisu dzisiejszego wydarzenia.
Ale wróćmy na chwilkę teraz do tego pojedynku, bo mamy półtora minuty do końca. Kacper Sochacki w dosiadzie zasypuje uderzeniami swojego rywala. Sędzia przerywa pojedynek. Kacper Sochacki wygrywa w trzeciej rundzie przez T K O.
Tak, wielkie zwycięstwo Kacpra Sochackiego na wyjeździe. Naprawdę warto obserwować tego chłopaka, bo rośnie nam wspaniały zawodnik.
Tak jest.
Mateusz Szklarz tutaj jednak nie podołał zadaniu, ale pokazał się z równie dobrej strony. Kacper Sochacki postawił twarde warunki, no i to, co nie udało się pod koniec drugiej rundy.
Okej, przenieśmy się do oktagonu na oficjalny werdykt, wręczenie pamiątkowych pucharów, zdjęcie. I przed nami ostatni pojedynek dzisiejszego wieczoru. Daniel Radcliffe kontra Paweł Hadacz.
Ale zanim to się odbędzie, pamiętajcie, że będzie koncert Epis i występ cheerleaderek. Zapraszamy do oktagonu.
Zapraszamy zawodników do werdyktu. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w trzeciej rundzie Kacper Sochacki!